Siemaneczko, z tej strony Michał kropka P L, a dzisiaj ze mną jest...
Adam?
I kontynuujemy przygodę na mapce Escape. Dobrze, w zeszłym odcinku zrobiliśmy challenge jeden, a w tym idziemy do challenge'u dwa.
Robimy. No, challenge dwa, wiadomo. Challenge'ów jest trzy, jakby ktoś nie wiedział, więc możemy chyba zaczynać. Eee, tylko jak tutaj odpalić challenge drugi?
Okej.
Spróbuj przyciągnąć na dole dźwignię. O, coś się otworzyło.
Nie, nie, nie.
Nie, challenge jeden się zamknął, a gdzieś może challenge drugi jest?
Nie, to jest challenge trzeci.
Gdzie jest challenge drugi?
Tu może coś.
Nie.
Aha. O, pamiętam, że, że pierwsza liczba to dwa.
Tu? O nie, nie, nie. No super.
A to?
Challenge trzy. Gdzie jest challenge drugi? A tu!
No to, to, to pół biedy, że jest. Teraz <laughs> tylko trzeba tam się dostać. Odcinek miałby być z challenge'u drugiego, do którego nie możemy wejść. Epic.
E.
Czekaj.
Nie. To nic nie dało. Tylko zgasiłem światło.
Nie, nie, nie. Challenge jeden też nie jest otwarty. Um, a to?
To gasi światło.
Hmm.
Mm.
Moje pomysły mi się powoli kończą, czekaj. Nie, to nie zawracaj. No.
Jest blok żelaza. Tutaj nic nie ma.
A na co nie zwracaj uwagi. A tu może gdzieś coś tam, coś tam. Może coś tam nie. No kurczę, że tylko blok zło... Ten... Ej, zobacz, tam coś jest. A nie, to jest, to jest wyjście. Z któregoś pewnie challenge'u. To otworzyłeś drzwi challenge'u jeden?
Mm, tak, przed chwilą tak. Ale jak wejść do dwójki? Nie ogarniam. Mm.
Ych, a jak weszliśmy do jedynki?
Przełożyłem dźwignię. Po prostu przełożyłem tą dźwignię tutaj.
Ej, a może trzeba nacisnąć tą tutaj dwójkę? Bo...
Nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Bo pisali...
Chociaż...
Chociaż...
Dobra, wbij dwójkę.
No bo...
Ale nic się nie stało.
No bo tam pisało, że, że następną liczbą... Znaczy, że pierwsza liczba to dwa.
Dobra, odwołujemy tą dwójkę.
Tak, tak, tak.
Wielkie wrota. Tak, najlepiej wpisać jakieś byle jakie i udało się. Kod Da Vinci złamać od razu. To jest trochę dziwny blok, no zobacz.
Po drugiej stronie nie ma takiego. Nie ma tu jakiejś innej dźwigni, może coś tu tego?
Ta. No i właśnie patrzę na samej górze i tylko... Właśnie obawiam się, że to mógłby być ten.
Spamuję tym.
Jak to się nazywa? Obawiam się, że to mógłby być... E, właśnie. Dźwignia.
Aha, patrz, tutaj y, pozostałe challenge otwieracie, ot, pozostałe challenge otwieracie w poprzednich.
No fucking way.
Kur...
Dobra, go, go Power Rangers.
Albo zostań tu może.
Leć, jak najszybciej. Nieważne, czy byśmy musiał cheatować. Zrobiliśmy challenge pierwszy. Mamy go zaliczony.
Ale e, jak ja tu przez, przeskoczę?
Że... Idę z tobą.
Jak ja tu prze... Nie, bo tutaj nie przeskoczysz raczej, nie.
No przecież na dół mamy iść. A co tam jest?
No, dźwignia, która...
No, nacisnęliśmy tą dźwignię i spadliśmy na dół.
No poczekaj, zostań tu, zostań tu.
Mhm.
Ale czekaj, kur... A dobra, to będę rozwalał tam to szkło, okej?
Tak, rozwalaj, wbijaj tam. Zrobiliśmy challenge pierwszy, mamy go zaliczony.
Tu jest śnieg, tu jest śnieg. Trochę rzuca, sztabka złota. Musisz zabrać tą dźwignię, rzuć tu dźwignię.
Dobra, wrzuć tu byle co.
Nie, to tu chyba było, chyba było, chyba było.
Hmm. Już nie pamiętam, co dostawaliśmy wtedy.
Nie rzucę tu dźwignię, rzucę strzałę.
No, wrzuć byle tam, żeby po prostu jakoś przejść to.
Współpraca jest najważniejsza, super, cieszymy się. Dobra, jestem w tym szklanym pokoju.
Dobra, to połowa sukcesu, dobra. Przejdź ten szklany.
Szklany, no szklany.
Mhm.
Ej, drzewo urosło!
Serio?
Tak. Urosło.
Ale po jakim czasie? To ile byśmy musieli czekać na to drzewo? No ale przynajmniej wiemy, że, że, mo, że mogło urosnąć.
A u ciebie coś tam?
U mnie chyba nie. Ech.
Nie, to u ciebie urosło drzewko.
Ta, no super.
Byś ta.
A dałem, a dałem później. Patrz, później dałem drzewo.
Wróć tu jak sobie kilof, no ale... Ej, otw otworzyło się?
Nie.
Nie.
Mm, no to nie trzeba dawać tam chyba tego diaksowego kilofa. A może? No ale diaksowy kilof, a że rzuciliśmy jakąś, nie wiem, co innego, no to... To chyba nie robi jakiejś różnicy. Ja tu jestem i póki co nic się nie otworzyło. Mhm.
Jadę tymi torami, ale...
Kurczę. A mo...
Czekaj, ja tu ni... nic nie ma. Czekaj, ja się...
Ej, a może trzeba było jednak wrzucić ten diaksowy kilof?
Ale co, co to jest za, za różnica, powiedz mi?
Jeśli drzewo urosło w takich tam warunkach, to może jednak.
Nie.
Hmm. To ja nie mam bladego pojęcia. No kurczę, jak otworzyć drugi challenge, no? Co tam wbić? A jeśli...
Myślę, że... Nie. No.
Dobra, a m- trzeba otworzyć gdzieś tutaj w pozostale wcześniej. O ja pierdolę. To co? Z- Da, może dajmy jednak tam ten diaksowy kilof.
Ale co to za różnica, czy strzała, czy diaksowy kilof, powiedz mi.
Nie wiem, może jest... A może jednocześnie trzeba rzucić ten... Rzućmy ten diaksowy kilof, ja ci mówię. Wtedy też powiedziałem, że a może zrobimy tak i się udało. Dobra, wbijamy.
W sumie czy rzucimy strzałę, czy mięso, czy coś innego, to nie ma różnicy, wiesz o tym.
Może tutaj ma.
Nie, nie ma, bo to jest zwykły mechanizm. Płytka nie rozróżni, co tam rzucisz.
Hmm.
I do, to, to w takim razie zbierz to drzewo.
Okej. Mogę niszczyć.
Wystarczy jedno, jedno wystarczy.
Crafting.
No. Super, zabrałeś moje.
Ja mam. Dobra. Chodź. Na trzy.
No.
Raz, dwa, trzy. Hm.
Wbijaj.
Stop, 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 stop. Glowstone możemy niszczyć?
Aby go zakończyć, przyciągnijcie dźwignię. Mm.
Czekaj, zostań tu na chwilę, zostań tu, zostań tu. I nie, nie wychodź jeszcze.
Je, je... Super, jestem w tym...
Powiem ci, czy challenge się otworzył.
E... Ej, jestem tam, gdzie ty wtedy byłeś.
Przeciągnij dźwignię tamtą.
Jestem tam, gdzie ty wtedy byłeś.
Otworzył się challenge. Dźwignię trzeba było przełożyć.
E...
Wbijaj.
T P A tam. Jezu, mam dwa serca. A więc witajcie w drugim challenge'u. Dobra.
Ta, o matko.
Eee, idziemy?
Idziemy, idziemy.
Stój. Dwa złota.
Z zanim tam wejdziecie, przygotujcie broń. Checkpoint. Checkpoint.
Bingo. Checkpoint.
Point, checkpoint.
I co tam mamy?
Otworzyło się drzwi i jakieś gówno. Nie zbierać, nie zbieraj nic. O Boże.
Nie zbieraj nic.
Czy ty czujesz to samo co ja?
Eee.
Matko święta. Michał, idziesz pierwszy, ja cię osłaniam.
Jezus. Ej, czemu ja mam iść pierwszy? Stój, czekaj, na pewno jest jakiś...
Czekaj, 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 a można strzelać przez drzwi? Można przez drzwi strzelać.
Ale mnie zlaczyło. Oni też przez drzwi mogą przechodzić.
Nie przechodzą. I oni się bugują przez ściany, przez ściany ich klep.
Ej, mam dziesięć, dziesięć F P S-ów.
Fuck! Wypuściłem ich! Fuck!
Jezus, mam sześć F P S-ów, przepraszam was za te ściny. Spadamy, spadamy stąd.
God damn it. Wow. trzydzieści sześć F P S-ów, kurde. Kurde.
Ja mam zaklęty ogień dwa, więc mi, więc idzie to nawet, ja...
O fuck, ja nic nie widzę.
Ja też nie.
Mam pięć.
Zdedłem.
Wbiłem się do środka.
Fuck!
Wbiłem się.
Ja jestem w tych, jest, ja mam y, jeden F P S.
Nie przejdziemy, nie ma szans. Za duże lagi są.
Tak. Słuchaj, to wyłączmy nagrywanie i wbijmy tam. Jak już wbijemy tam, to skończymy.
Dobra, robimy cięcie?
No witajcie po małym cięciu. Nie zgadniecie, ile ich tam było. Mieliśmy chyba przez minutę jeden F P S, ja i Adam. Ale daliśmy jakoś radę.
Ogarnęliśmy. Dobra. Czekaj, co pisali na tej tabliczce? Jedna osoba musi stanąć na płytce tu i, z-, i zostać na chwilę.
Na jakiej płytce?
Kurczę.
Nie wiem. Tu jest jakaś płyta. Stój, stój.
Hmm. Nie mam pojęcia.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Dobra, zostań tam, gdzie jesteś.
Ej! Spadłem!
Ja też, tu też jest otwór. Ja wchodzę do środka.
O kurde.
Niestety możecie zauważyć, że niestety zginęliśmy. Nie mam przy sobie kompletnych, kompletnie itemków. Musieliśmy...
Poczekaj na drugiego gracza, przyjdzie stąd. Potem razem idźcie tam. He he he. I taka lawa.
No złoto. Przyciągnij, przyciągnij przycisk i biegnij ile sił w nogach.
Eee... Czekaj, czekaj, zanim to zrobisz, to ja tutaj boję się, że tu są T N T na stówę.
Czekaj, ogarnę co to jest. E, dobra, to ja nacisnę, a ty już biegnij.
trzy, dwa, jeden, start! Nacisnąłeś?
Tak, biegnij. Nic się nie stało.
A, może to... Fuck!
Fuck! Uważaj, ludzie nie umieją długo wytrzymać pod wodą.
Jezu! Pochodnie tu są i dźwignie dwie.
Pochodnie to ja wiem jak wykorzystać.
Boże. Jezu, ja myślałem, że to już, że to już koniec będzie. Jezu. Lol? Co to? No tu na pewno jedna dźwignia. A, już wiem po co pochodnie. I tu druga dźwignia.
Miałem tu mana item złączona. Nawet. Mam redstone'a.
Ja też mam to mana items, ale nie korzystam.
Też nie. E, oto dowód, nie mam nic.
No, teraz nic nie mam.
Czegoś, tu, czegoś tu brakuje. E, redstone'a. Red, ma, ile masz redstone'a?
Nie mam, bo zginęliśmy.
Kurde, bo teraz potrzebny jest.
Ej, tutaj może w środku trzeba są. W środku może będzie redstone.
Jest redstone, masa redstone'a, ale szkielety we mnie cisną.
Tutaj... Fuck. Trzeba dać ton, pochodnie.
Ile masz?
Ja nie mam zero.
Lol.
Bo tam nie ma.
Skrzynce.
Super. Wystarczy tyle, ile ty masz, czy potrzebna?
Ja mam dwa, trzy, trzy są potrzebne.
Ku chwale. Dobra.
Chwała ojczyzny żołnierzu. Módl się.
Trzy.
Mam redstone, uciekam. Otwórz mi! Fuck. Zamykaj to, zamykaj. Wyglądam jak jakiś rozwierz. Jest, wbijaj do środka.
No, giń.
Nie pieprz się z nimi, uciekaj już.
Jak już się zacząłem z nim pieprzyć, to może z nim... No, jak to zabrzmiało.
Lol. Ile pochodni, biorę.
Ja mam siedem. O, Jezus, wiesz.
Jeżeli ktoś ma z was wiaderko lub diaksy, to musi tu wywalić.
Yy... No, mówiłem!
Musi tu również...
O, wagonik.
Czekaj, to ja zamknę przejście za nami.
Jak ma ktoś wiaderko lub diaksy, to musi tu wywalić.
Albo nie.
Musicie tu również wyrzucić mączkę kostną, musicie tu wyrzucić również deski, drewno i tak dalej. Wyrzuć tu.
Nie mam diaksów.
No ja też nie. To co, lecimy dalej.
No. Biej.
<clears throat> Lol, ale fajne.
Ale fajno.
Fajna kolejka. Hoha.
Kolejka debili.
O, jakie miasteczko.
Uuu, wow.
Clipper. Clipper! Do wody, do wody!
A to sobie nie wybucha, ale... No właśnie, tepa.
Ja jestem przy checkpoincie, czekaj.
Pół serca mam, pół serca. Villagery! Piecyk, nie chcę. No co?
Fajna wioska.
A, z, e, ej, ej, tu jest ruda diamentów. Skrzynka.
O, fair play.
Dźwignia.
Fair play w tym wyzwaniu. Fair play. Musicie znaleźć ukryte drzwi, które pomogą wydostać się wam z podziemnego parku. Musicie również znaleźć oraz wykorzystać potrzebne itemy, a więc czas ruszać. Trochę mózgiem i wydostać się z podziemnego parku. Odpowiedź znaj... Zacznijcie od szukania potrzebnych rzeczy. Podpowiedź. Ukrytych skrzyń jest osiem, a więc do roboty. Tabliczki wam pomogą. Ktoś zostawił dla was również craftingi oraz piecyki. Wykorzystajcie te rzeczy dobrze.
Fuck. Zapomniałem, że mam pół serca.
Hmm.
Lag.
Ukryte drzwi. Ukryte drzwi. Gratulacje, znalazłeś... Fuck, fuck logic. Gratulacje, znalazłeś wyjście z podziemnego parku, lecz potrzebne najpierw... Lecz trzeba najpierw zniszczyć obsydian. Tylko w tej piwnicy możesz zniszczyć drewno, nie deski. Tutaj możesz wykorzystać swoje zna...
Mam dwa kamienne kilofy.
Przeszukajcie stalowe drzwi, bo inaczej nie przejdziecie dalej.
Mam wodę. Tam woda była potrzebna.
Wlej... Tak, wlej tu wodę. Posadź tu drzewko. A, i wtedy będziemy mogli zrobić ten... Zatem coś jest, ale potrzebujesz diaksowego kilofa. Jakby łapką tego nie można było zrobić, no ale... Jak diaksowy kilof, to diaksowy kilof. Gdzie ty jesteś?
Tu. Nic nie ma. A, a oglądałeś tą skrzynię? Nie.
Ej, no to no wylej tam wodę.
Wiem, już byłem na dole.
Ale tu wodę trzeba wlać. Dałeś?
Mhm. Się otworzyło.
I byłeś tam w środku?
Ale masz jedno. Posadź tu drzewko. Uwaga, odsuń się.
Pewnie da się. Dobra.
Raz, dwa, trzy. Nie da się. A dźwignia. Redstone będzie wam potrzebny potem. Byłaś.
Okej. Słuchaj. Aha. Teraz tutaj.
Redstone.
Redstone w, w kształcie karniaczka. Mm. No w sumie teraz można powiedzieć, że trzeba czekać, aż to drzewo się zrobi, prawda? Bo, jak, bo na pewno będą tu gdzieś trzy diaksy. Ej, jest tutaj, zobacz, diaks. Ale to, stop, stop, stop. Ja mam kamienny.
Mam kości.
O, skrzyneczka. A w niej już nic nie ma. Kości.
Mm, zboże to ja już wyłupałem.
Ej, tu jest ten żelazo. Dużo żelaza. Oni mówili, że można z...
Wykop, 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 wykop. Masz kamienny.
Jest. Mamy już ten. E, teraz trzeba tylko przepalić. A tam był, widziałem tutaj ten. O, węgiel.
Piec.
Subcio. To już zaraz to zrobimy. Dwie minuty.
Jeżeli będziesz miał diamenty.
A, no tak, zapomniałem. Nie, tutaj jest jeden diament. Tu jest, tu jest jeden. W tej wiosce tam.
Skrzynka, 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 skrzynka. Skrzyneczka moja.
Szukaj dwóch pozostałych diaksów. Szukaj.
Nic. Ale masz jedną dźwignię.
Thanks. Przydałby się wagonik. Okej.
Tak, ja muszę coś, będę musiał zaraz coś zjeść, ja mam zboże, chyba sobie przerobię.
Jezu, myślałem, że zaraz coś zjeżdżę w normalnym świecie.
Nie, nie.
A w sumie która godzina?
Ty nie myśl.
osiemnasta trzydzieści pięć. Nie tak źle. Dobra, jasna cholera, gdzie są diaksy?
Spokojnie. Nie denerwuj się tak, okej?
Ja, ja chcę diaksy. Ale ja chcę.
Nie ma diaksów, nie ma diaksów, rozumiesz? Nie ma.
No, jeden jest. Może pod nim są. Jest, dobra. E, dwa patyki.
To nic nie ma.
Ej, pamiętaj, tam to się zrobiło po jakimś czasie, pamiętasz? Tamto drzewo. To może...
No to co robimy? Cięcie i czekamy na to?
Tak, jak już będzie drzewo. Cięcie.
Dobra, no to cięcie.
No, witajcie po małym cięciu, dla was małym, dla nas około piętnastominutowym czekaniu, aż to głupie drzewo się zrobi, ale dobra, mamy to.
Mamy pięć dębowego drewna.
Tak, przy okazji znaleźliśmy jeszcze jeden diaks.
Wyjdę znowu na no. No.
E, tu jest jeden i zdołałem, coś tak mi się przypomniało, że tutaj jest jeszcze drugi. Tak więc szukamy trzeciego, słuchajcie, moi drodzy, szukamy.
To daj mi ten, daj mi patyki. To ja mam żelazo, nie?
E, tak, tak, tak.
I robię siekierę. <laughs> Kurczę, słuchawki mi się zawinęły. Shit. Dobra. O, dzięki. Już, ja już biegać nie mogę.
Diaksy, diaksy. Jest drugi diaks! Jest trzeci, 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 trzeci.
Czy mamy trzy diaksy, hehe? Czekaj, gdzie crafting? Ale fajnie, fajnie to wymyślili, naprawdę super mapka, naprawdę, nie to, co graliśmy poprzednio, pamiętasz, Adam?
Tu. Tak, tak.
Dobra, gdzie jest trzeci?
Tu.
Jeden.
Chodź tu najpierw.
Sorry. E, co jest? Dwa.
No i trzy, kopiemy, kopiemy, kopiemy.
Kopimy.
Kopiemy sobie.
Uuuu! Jest, fuck yeah! Chodź, idziemy.
Mogę skopać tego obsa?
Co?
Mogę skopać tego obsa?
Oczywiście kopnie, mi się nie chce kopać obsa.
Zostały ci dwa. A.
A, mogliśmy. Kurde, ale super.
Kopia, kopia by się przydał, żeby pokopać. No dobra.
Z tego, co słyszałem, to taki typo, co kopie obsa, nie?
Mam diaksowy kilof, taka motyka mi wychodzi. What?
Nie, jakby ci wyszła motyka, to ja, ja bym... Ja nie wiem, co ja bym ci zrobił.
No, no, no.
Ale wierzymy, że nie wyszła ci motyka. Tylko motyką kopiesz.
E, tak rozkopuję.
Czekaj, m-, ym, robimy małe cięcie, musimy zrobić małe cięcie.
Zrobiłem trzy łopaty.
Chwila, mam problemy techniczne, przepraszam. Przepraszam, miałem problemy techniczne z Frapsem.
No, tak, właśnie miałem rozkopać, więc już rozkopuję. Kopiemy kopu, kopu, owca, kop,
Przepraszamy za tak dużą ilość cięć, no ale no, niestety mapka Escape tego wymaga.
kop. Drzwi, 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 drzwi.
G, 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 G. No, na pewno jak oglądaliście Escape'u różnych youtuberów, Rezi, Blow, te sprawy, to na pewno też, też robili cięcia.
Kopu, kop. Skrzynka, mnóstwo, parę rzeczy, parę śmieci. Tutaj możesz niszczyć już, już tylko blok śniegu.
Możesz tu...
Wrzuć tutaj każdy rodzaj kilofu.
Ej, masz jedzenie? <laughs>
Mhm. I tak tak złapać. Ech. Czegoś tu brakuje. Już nie, odsuń się.
Być.
O matko, wagonik. Chyba będzie koniec.
Stop, czekaj, na pewno. Wszystko sprawdź.
Dźwignia, dźwignia, dźwignia. Czekaj, dźwigni nie ma. O, czekaj, kopia tutaj.
To nadal drugi.
A mógłbyś? Mi guziczek z tyłu tam.
Tiam.
A nie! Dziękuję.
Fuck, bije się! O, shit, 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 shit! Shit, jestem w stonie! Nieważne. Ale żyję, mam dwa i pół serca.
Jest, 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 jest! Druga cyfrowa... Druga cyfra kodu wielkich wrót to pięć.
Dobra, dwa, pięć. Kurde, ja się tu zbugowałem. Dobra, olać to.
Dobra, przeciągnijcie dźwignię. Dźwignia musi być skierowana w dół. Jest w dół, synu.
Okej, jadę. O lol. Ale super. Sorry, musiałem zniszczyć tam wszystkie wagoniki.
Ej, no to... Czyń honory.
Jest, jest w dół. Nie, ja jadę pierwszy, ja jadę pierwszy, na raci.
Jest dźwignia, jest dźwignia.
Dwa serca. Ale odjazd.
No what the fuck? Cofnęło mi wagonik. Ja muszę go pop.
Ja pierdzielę. Miałem dwa serca i zleciałem. Jestem przy tym checkpoincie. The fuck. O, już. Czekaj, trzeba pozbierać te gunwo. I po...
Dobra, kończymy, bo tutaj widzę, że trzeci challenge y, będzie zaraz. Jest gotowy trzeci challenge. Co robimy?
Tak, na pewno kończymy nagrywanie i... Na... Oczekuję się ostatniego, trzeciego odcinka, w którym będzie challenge i otwieramy wrota. Może wrota otworzymy w czwartym. Taki...
Nie, w trzecim.
W trzecim, no. To trzymajcie się, cześć.
Cześć.